Dobry. Dobry.
Dobry.
Panie, pan uważa, bo tu gówno leci z szambiary. Proszę uważać.
Czemu wy to do rzeki wyrzucacie?
A co?
Ekologicznie, panie.
A co my będziemy płacić za wywożenie tego w specjalne miejsca? Jak tutaj można za darmożkę.
No i najlepiej.
A mam zdjęcie walnąć na policję?
Już panie, rybki jeszcze nie głodują.
A se idź na policję, już tu była wczoraj, przedwczoraj. Znają nas.
I pozwalają.
Tak, oczywiście.
Nie powiedziałbym, że pozwalają,
Ja pozwalam, ja pozwalam.
ale no. Właśnie, my możemy. <clears throat>
A teraz idź pan, bo już pan jest cały w gównie. Więc lepiej pan już odsuń się, bo jeszcze bardziej się pan obrudzi.
Jeszcze pan prześmiardnie tutaj.